Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak kminimy, normalnie na lewo to nie zgrzewa, jakby nie było, jest bardzo miło. Wolniej, bo to jest jednokierunkowa, pająk pije od nowa.
Dzień dobry wam, piękności. Jesteśmy na Słowacji. Ja wyglądam jak mucha, ale widzicie, słyszycie tą akustykę, jesteśmy w skale. Przed chwilą nietoperz do mnie machał uchem, a was gorąco zapraszam na film do Notkycy. Go.
Zaczynamy filmik. Tak samo jak w ostatnim filmie z Bielska będziemy śmigać sobie z Szyndzielni. Tylko tym razem zaliczymy trzy trasy i może się uda nie rozbić. Nie rozbić, rozwalić opony. Może się uda nie rozwalić opony. Kamil ma w ogóle nowy rower. Ale to zobaczysz. Ale ogólnie opis rowera zobaczycie później. Teraz my przechodzimy. Aha, wzięty!
Aktualnie, moi drodzy, jestem w trakcie montażu tego filmu, ale zauważyłem, że mi brakuje niektórych nagrań. Zniknęły mi tak, nie wiem dlaczego, ale mniej więcej wam powiem, co się tam działo. Zdążyłem naprawić dętkę i żeśmy jej z Kamilem nie dopompowali, bo ja jestem specjaliści, tak w skrócie mówiąc, mało mnie widać. O nie, tak też nie będzie, no, tak będzie chyba najlepiej. Ogólnie specjaliści pełną gębą. Nie dopompowaliśmy opony, byśmy stwierdzili, że jak nie będzie dopompowana opona, to się przecież kamienie będą wbijać. To ma sens. No i żeśmy tak zrobili. Finalnie drugi raz przy podobnej prędkości, jak zjeżdżałem tam to dzida w dół, coś koło 4 dyszek jechałem z górki po kamieniach, za słabo napompowana i tym razem nie poszła, tylko dętka wybuchła. Naprawdę szkoda, że tego nie ma. Ale dobra, wracamy w sumie do filmu, bo resztę już mam. Ogólnie jest problem. Nie mamy łatek.
Co?
No nie mamy łatek.
Co? Nie.
Nie mamy łatek.
Co, chyba sobie żartujesz? I tylko dlatego kazałeś mi nagrywać?
Tak.
Posrało cię.
No nie mamy łatek, no.
No, to do zobaczenia na koniec. Czekajcie, ten debil coś tam gada. Co?
To niętny kaskader.
Nieprawda. No i coś ty zrobił, przecież muszę rower pchać.
Jeszcze się magicznie nie napompowała. A chociaż chlebek przy takim ładnym widoku to jest coś, ty. Dobra, teścik chleba. Ej, dobry. Dobry, dobry. Nie ma tragedii. Zostało mi jeszcze trochę. Kamil pewnie się tam poci. Ale no spokojnie.
Powiem tak. Po godzinie drołowania przeszedłem 2,5 kilometra. Z tym się nic nie zmieniło. Cały czas kipnięte. Ale ostatnio to żeśmy trochę dłużej drołowali. Więc nie ma powodu, żeby się przejmować. Ale zobaczymy jeszcze, jak będzie zejście w dół. Bo Kamil powiedział, że da mi zjechać swoim, a on sprowadzi. Jest lampa jak nie wiem co.
Ale paruwa, co? Lampa jak mówię, lampa jak wiesz.
Patrz, jak tam siedzi.